Na wstępie gratulujemy awansu. Chciałem zapytać, jak pan ocenia tą rundę i kiedy tak naprawdę, który z tych meczów był przełomowy w awansie, bo chyba jednak nie ten dzisiejszy.
Dziękuję serdecznie. Szczerze powiedziawszy, to dzisiejszy mecz zadecydował o awansie i z tego się cieszymy. Wierzyliśmy cały sezon w ten awans. Bez wątpienia byliśmy najlepszą drużyną w tej lidze. Nie przegraliśmy meczu. W żadnej lidze chyba się nie zdarzyło, żeby drużyna, która uzyskała awans, uzyskała go bez porażki. Nam się to udało, także jestem pełen uznania dla chłopaków.
Tak, to prawda, ale trzeba popatrzeć na wyniki wiosenne tej rundy wiosennej, która była faktycznie rozgrywana na wiosnę i, i tutaj trzeba powiedzieć, że jednak ten przebieg rywalizacji troszeczkę, w ten przebieg rywalizacji wtrąciła się Pogoń Miechów i Partyzant Dojazdów, który i urwał punkty i wam, i Michałowiance. I były chwile, kiedy robiło się nerwowo, prawda?
Tak, było szczególnie nerwowo. Zremisowaliśmy ciężki mecz w Prandocinie, ale cieszyliśmy się również, że Prandocin zachował się bardzo w porządku, grał do końca i urwał też punkty Michałowiance, co nam dało też komfort psychiczny przed ostatnimi meczami.
Czy wyróżniłby pan kogoś wśród zawodników za całokształt, za występu w tej rundzie, w ogóle w całym sezonie?
Szczerze powiedziawszy, no nie chciałbym wyróżniać poszczególnych zawodników, bo cały zespół zapracował na ten awans, ale byłbym chyba nie w porządku, gdybym nie przede wszystkim Mateusza Jelenia, który od początku z nami grał tego sezonu, często z bólem pachwiny, bo cały czas grał z urazem, chciał grać do końca i na pewno ma duży wpływ na końcowy sukces zespołu.
Bo bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję.
Ja również dziękuję.